Siema, dobra, ja jestem Japończyk Telewizja i dzisiaj będziemy robić test jedzenia. Oczywiście lepiej by było, jakbym pokazał jakąś fajną świątynię albo coś, ale lepiej zrobić coś, co mogę zrobić w każdym kraju. Test jedzenia z supermarketu.
Tak prezentuje się nasze jedzenie. Jakieś sypkie. Wpierdalam do mikrofali i do widzenia.
Porcja na dwie osoby, ale jestem taki chłop, że zjem na jedną osobę.
Jednak jedna porcja styknie.
Ja jestem taki Japończyk, co nie? Że ja robię palcówkę pałeczkami. Śmierdzi to kurestwo!
Dobra, na opakowaniu jest, żeby zalać wodą, zalałem wodą. Pływa to. Dobra, i gorący kubek. Ale pyszności, jak ja się zdrowo odżywiam. Polak przetrwał w Japonii. Sprawdź jak. Ale to. Bon appetit.
O panie. Ale z jej zjadłem, nie? Lało mi się na dywan, 2 na 10, nie polecam.
Hot cakesy z rana to zjem, bo się prawie zżygałem na to spaghetti.
Ale mnie brzuch boli. Jak was kiedyś podkusi, żeby kupić spaghetti za 3 zł z makaronem, to nie kupujcie.
Kiedyś był taki film animowany pod tytułem Ratunku, jestem rybką. I te hotcake'i, pancake'i są jak ten film. Spoko, nie ma rewelacji, ale daje radę.
Będę się nawet oszukiwał, to był najgorszy lunch mój. No i właśnie, kurwa, niezmazywalnym markerem dotknąłem zlewu. To jest najgorszy dzień.
Ach, kurwa.